Lek? Tutaj, brawo! Zuziu, a gdzie jest napis auto? Jest auto, brawo! Zuziu, a gdzie jest napis słoń? Jest, brawo! Teraz mieszamy jeszcze raz?
Tak.
Dobrze, mama miesza. Mieszamy, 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 mieszamy. Układamy. Zuziu, gdzie jest napis auto? Brawo! Zuziu, a gdzie jest napis lala? Jest lala. Zuziu, a gdzie jest napis lek? Jest, brawo! A słoń? Gdzie jest napis słoń? Brawo, myszko!